Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Bez Racji o Relacji. Tu Patryk Wiktor i
Patrycja Frania.
dzisiaj porozmawiamy o relacji z dojrzałością. Co to takiego w ogóle jest? I dlaczego oczekujemy od innych, że będą dojrzali? Albo siebie nazywamy dojrzałymi. Ma to jakieś duże znaczenie w naszej kulturze? Nie tylko naszej. Żeby tą dojrzałość budować, ale zastanawiam się, jak w ogóle definiuje się tą dojrzałość, bo pewnie kogo by spytać, to by miał inną a, definicję, e, jakiś tam za, zakres tych, e, jakie wartości ta osoba ma prezentować sobą, żeby uznać, że jest dojrzała. Czy chodzi o podejmowanie... Chyba najłatwiej widać na, na podstawie podejmowanych decyzji.
Mm, to ciekawe, bo mi się skojarzyło bardziej z tematem emocji i z radzeniem sobie z emocjami.
Hmm.
Często słyszę, że ktoś jest niedojrzały emocjonalnie. <laughs>
Czyli mamy emocje, mamy podejmowanie decyzji. Um. No dobra, skupmy się na tych dwóch na razie.
Mhm.
<clears throat> Ale dobra, jeżeli mówimy o dojrzałości emocjonalnej, to jest w ogóle trudny temat. Bo czy to znaczy, że ja mam kontrolować swoje emocje i ich nie pokazywać? Um, czy mam po prostu pokazywać takie, jakie są adekwatne, cokolwiek to znaczy do danej sytuacji?
Mhm.
Czy... O co w ogóle chodzi w tej dojrzałości emocjonalnej? W takie opanowanie?
Mnie w ogóle ten temat zaskoczył, <laughs> jak padło, że o, to dojrzałość dzisiaj. To z jednej strony mnie podjarała, z drugiej strony tak sobie pomyślałam o rety, rety, ale, ale o co w tym wszystkim chodzi i czym ta dojrzałość jest. A, i nie wiem, co to znaczy, bo mm, no właśnie, mi się, pier, pier, jak zaczęliśmy o tym rozmawiać, jak zacząłeś mówić, to pierwsze, co mi przyszło, to niedojrzałość emocjonalna, że o kimś mówimy, że jest niedojrzały emocjonalnie.
Mhm.
I próbuję sobie przypomnieć różne historie, w których ja to określenie słyszałam. Czy w stosunku do siebie, czy w stosunku do, do, do kogoś. Czy, i, i sobie myślę, że to jest, ono często pada w takiej sytuacji, kiedy ktoś te emocje tak okazuje z taką o, otwartością, bez, powiedziałabym, bez zahamowań. W równy sposób być może daje się tym emocjom I jakoś opanować, emocjom opanować, tak, zalać tym emocjom.
To byłaby ta niedojrzałość. Mhm. Mhm.
I, I to są chyba najczęstsze sytuacje, kiedy ja słyszę takie określenie, że ktoś jest niedojrzały emocjonalnie. I równocześnie przychodzi mi bardzo szybko y, kontekst oczekiwań społecznych i norm społecznych i tego, że ktoś kiedyś uznał, a, a my się tego jakoś y, ślepo trzymamy, jak to jest z tymi emocjami i jak się powinno społecznie te emocje pokazywać albo nie pokazywać.
Mhm.
I bliżej jest mi do tego nie pokazywać, że wtedy jak ich nie pokazujesz, jak masz w sobie opanowanie, jak umiesz je kontrolować, zatrzymywać, to, to chyba wtedy powszechnie uważa się, że jesteś dojrzałą emocjonalnie osobą. Przy czym od razu moja głowa podpowiada, ale bzdura. <laughs>
Jak o tym opowiadałeś, to tak sobie pomyślałem, że mało kto, nawet te osoby, które uważają się za dojrzałe emocjonalnie, pewnie są dojrzałe emocjonalnie, bo panowanie nad emocjami nie, nie oznacza jakiejś dojrzałości, oznacza po prostu tłumienie czegoś w sobie i też jest działaniem na jakimś autopilocie, to znaczy, że jeżeli jakieś emocje zaczynają wypływać, automatycznie mój organizm je tłumi.
Mhm.
To nie jest w żaden sposób jakaś, nazwę to, hmm, nie, nie wymaga wielkich przemyśleń takie zachowanie. Ono wymaga po prostu jakiejś podjęcia jakiejś decyzji, że ja się będę tak zachowywał w danej sytuacji, bez, bez zrozumienia za bardzo. Chcę jakiś efekt osiągnąć, to tak zrobię, co nie? I to, to jest, myślę, że na tym poziomie jakaś taka logika.
Hmm.
Dla mnie dojrzałość byłaby czymś, co oznacza zrozumienie siebie i zachowywanie się w zgodzie ze sobą, czyli zrozumienie, jak ja się zachowuję. Czy zrozumienie, dlaczego się tak zachowuję, jest akurat istotne, nie wiem, bo może nam się wydawać, że wiemy dlaczego, a przyczyna może leżeć zupełnie gdzie indziej. Um, bardziej bym się skupił chyba na czymś takim, e, na tych naszych potrzebach, e, bo potrzeby potem generują różne emocje. Ja mam potrzebę powiedzenia czegoś, ja mam potrzebę zrobienia czegoś. Um, I to później dążenie do tego celu, do zaspokojenia tej potrzeby generuje różne emocje, co nie? A jeżeli się zajmiesz tą potrzebą na wstępie, dlaczego ją, ją masz, czy, czy, czy faktycznie to jest to, czego chcesz i potrzebujesz, czyli poznasz siebie od takiej strony, ja wiem, czego się lękam, ja wiem, co jest mi niezbędne, ja rozumiem, rozumiem siebie i poznałem, poznałem siebie na, na takim poziomie dosyć głębokim, czyli um, Um, różne moje zachowania już przeanalizowałem. Nie wiem, czy przeanalizowałem to jest dobre słowo, ale zagłębiłem się w nie na tyle, żeby wiedzieć, um, co leży u ich podstaw.
Mhm.
Mm, to później, jeżeli to jest w jakiś sposób takie już, już moje, że okej, ja wiem, że takie rzeczy mnie denerwują i że te nerwy wypływają z tego i, i, i z tamtego i że to mogą być oczekiwania albo lęki jakieś z tym związane. Um, <clears throat> ty, tych emocji nie trzeba za bardzo kontrolować, um, bo my już tak naprawdę wiemy, e, czego się możemy po sobie spodziewać, jak reagujemy i to się zmienia tak naprawdę. Jak my już wiemy, to potem się zmienia to, w jaki sposób pewne rzeczy nas dotykają.
Mm.
Dla mnie to byłaby taka dojrzałość emocjonalna. A poznanie siebie i życie w zgodzie ze sobą.
Mhm.
No samo poznanie siebie myślę, że daje dużo spokoju, takiego wewnętrznego i takiego balansu, gdzie um, te emocje nie są w jakiś sposób takie wybuchowe, a jeżeli są wybuchowe, to okej, one nie, nie są zupełnie niekontrolowane, to znaczy nas nie odcina w tym momencie.
Mm. Próbuję. Siedzi mi w głowie, ja, jak mówisz, to, to ciągle siedzi mi w głowie pewien przykład i tak się waham, czy, czy iść za nim, czy nie. Natomiast myślę, że to może być do, do, dobry przykład jakoś do uzupełnienia tego, co mówisz, ale być może też do e, sprawdzenia, czy po mojej stronie jest podobnie, czy inaczej, bo, bo, e, bo jakoś chyba potrzebuję usłyszeć siebie na głos, żeby, żeby to poukładać.
Mhm.
No. Zastanawiałam się, czy o tym opowiedzieć, ale dobra. To, to jest historia o moim reagowaniu na różne sytuacje. I ja w różnych sytuacjach tak mam, że często bardzo z automatu reaguję płaczem. I w trakcie mojej terapii dużo o tych reakcjach rozmawiamy. I to jest ciekawe, bo to, co ja sobie przez długi czas w trakcie, czy kiedy te reakcje się pojawiały, zarzucałam jakiś rodzaj właśnie niedojrzałości i ogrom pracy terapeutycznej, którą robimy z moim terapeutą, jest o tym, żeby te reakcje zaakceptować, żeby je uznać, że one takie są I bez może nie bez względu na potrzebę, która jakoś uruchamia tę reakcję, ale bardziej w takim kontekście, że jak ta reakcja się pojawia, to znaczy, że ona dotyka czegoś istotnego. A jak dotyka czegoś istotnego, to dojrzałym jest przyjąć, że ta reakcja jest taka i się na nią nie złościć i zaakceptować. I, i, i chyba ta dojrzałość dla mnie leży z jednej strony w tym, co mówisz, w tym poznaniu siebie i równocześnie w takiej e, akceptacji, e, uznaniu. Akceptacji rozumianej jako uznanie, okej, okay, tak mam, coś mnie porusza, jak coś mnie porusza, to reaguję płaczem, bo tak, taka jest moja konstrukcja.
Mhm.
A równocześnie idzie za tym druga moja myśl, bo płacz, okej, społecznie może być trudny dla innej osoby do e, zareagowania, do obsłużenia. Jak ktoś widzi moją reakcję, to może nie wiedzieć, jak się zachować. Ale to jest jeszcze taka reakcja społecznie w miarę do przyjęcia. Ale jeżeli ktoś na jakieś zachowania wybucha, wybucha złością, wybucha jakimiś zachowaniami agresywnymi, no to już tu mi się pojawia znak zapytania, czy to jest o tym, że ja sobie te swoje reakcje akceptuję, bo one mogą komuś robić krzywdę. Płacz nie robi krzywdy.
Hmm, hmm, hmm.
Mhm.
Znaczy tak, ja hmm, jak powiedziałeś o tej akceptacji, to mm, o tym uznaniu, wolę to słowo, to jak najbardziej to mi się spięło właśnie z tym takim pojęciem, gdzie jest jak jest.
Mhm.
Po prostu, co nie?
Mhm.
E, I dojście do tego właśnie, zostanie w tym nawet um, i sobie pomyśleć sobie o tym jakby, okej, no to mm, dlaczego ja, dlaczego akurat w tym momencie tak reaguję, jakby co jest jeszcze tam, jakby czego to dotyka, ten, ten na przykład ten płacz.
Mhm.
Um, i pogrzebania sobie, ale grzebania bez takiego, bez odrzucania i bez y, Bez mówienia dobre czy złe. Zupełnie bez żadnej oceny.
Mhm.
Tylko że no to jest tak, i to jest tak, i to jest tak, i to jest tak. Jakbyśmy opowiadali jakieś fakty, totalnie odcinali emocje wtedy. Bo emocje sprawiają, że zaczynamy coś wartościować, co nie? Um, automatycznie. Wartościujemy, mając emocje, wartościujemy coś. Coś nam się podoba, jesteśmy radośni, um, bo mamy jakiś kontrast, co nie?
Mhm. Mhm.
Smutni, bo mamy jakiś kontrast.
Mhm.
Zawsze jest jakiś kontrast. Czegoś nam brakuje albo czegoś, coś dostaliśmy właśnie. E, Zakładam, że emocje po prostu w tym emocje z... nie dają obrazu rzeczywistości i popatrzenie na siebie od taki właśnie bardziej nieemocjonalny sposób może pomóc w, w dojściu do tego, co tam, co tam głęboko leży.
Mm.
Um, I w ogóle nie nazywaniu tych emocji. Kiedyś o tym chyba mówiliśmy, co nie, bo tak mamy taką tendencję do nazywania różnych emocji i łatkowania ich, a często ta sama emocja objawia się fizycznie w taki sam sposób. Znaczy, przepraszam, różne emocje objawiają się fizycznie w taki sam sposób.
Mhm.
Mm. To skąd wiemy, że to jest, że to jest to, co czujemy akurat? To, co, że to jest to, co myśmy nazwali, że tak, tak się właśnie czujemy. Um, naj, naj, chyba najprostszym przykładem sprawdzenia tego to jest nazwanie tej rzeczy inaczej. Jakimś synonimem i zobaczenie, jak się wtedy czuje. I naj, najczęściej, jeżeli synonimem nazywamy jakąś emocję, to ta emocja zmienia też swoją intensywność. A więc dużo jest przywiązania takie, uważam, tego ciała do tego, co my mówimy i myślimy. Ale ta dojrzałość, o której mówiłaś, to jest właśnie dla mnie takie, tak jak powiedziałaś, uznanie tego, co jest, ale też zrozumienie tego, mm, czego ja się lękam i czego ja oczekuję od siebie i od innych. Dla mnie to są takie dwa proste, naj, naj, najbardziej takie podstawowe, jak, jakieś elementy składowe.
Mhm.
No, albo do czegoś lgnę, albo od czegoś uciekam i chcę unikać tego.
Dobra. Aha, aha. Zastanawiam się i będę się pewnie jeszcze długo, długo zastanawiała nad tym, na ile mm, to oddzielenie emocji i to patrzenie takie przez pryzmat czystych faktów, czystych, czystych, jest e, mm, tak w ogóle dla naszego mózgu i dla naszego ciała, na ile ono jest możliwe i na ile
Mhm. Mhm.
Jednak, nie wiem, to jest jakiś rodzaj zastanowienia. I na ile jednak y, przez to odcinamy się od pewnych sygnałów, od informacji. Bo o ile y, emocje bym zostawiła z boku, bo to są pewne nazwy, pewne łatki, to myślę sobie o sygnałach, które daje nam nasze ciało.
Okej.
I te sygnały są jakąś informacją. One mogą być informacją o tym, że dany fakt coś mi, coś mi robi. I teraz zastanawiam się, czy w kontekście dojrzałości dojrzałym będzie zostawienie tych sygnałów z boku i dalej zostanie tylko przy faktach, takich czystych, czystych, bez, bez niczego obok, poza tym, czy być może dojrzałym będzie połączenie tego, co mówi moje ciało, umiejętność w ogóle rozpoznawania tych sygnałów z ciała. Okej, ono w tym momencie poczułam spięcie. Dobra, to znaczy, że to jest jakaś informacja o tym fakcie. Albo w tym momencie poczułam jakiś rodzaj, nie wiem, błogości, jakiegoś przyjemnego, jakiegoś ciepła rozpływającego się, jakiegoś luzu, swobody w środku.
Mhm.
To jest informacja, jakiś mój stosunek do tego faktu.
Mhm.
I, i wiesz, i mam jakieś takie zastanowienie się w ogóle, bo ja dalej nie wiem, czym jest dojrzałość, nie mam pojęcia. Tak próbuję tutaj trochę poroz, porozkładać to na różne czynniki.
Czy dobrze, że o tym mówisz? I blisko mi do tego. A, mm, mm, ja wrócę jeszcze do tego, co mówiłem, bo też twoja odpowiedź się do tego odnosiła. Um, przyglądanie się sobie takie bezemocjonalne.
Mhm.
Chodziło mi o to, żeby przyglądać się sobie bez oceny. A emocje często tą ocenę automatycznie mogą nam narzucać albo w jakiś sposób yy, um, od razu się pojawia jakaś myśl.
Mhm.
Czyli takie bez, bezmyślowe przyglądanie się. Może to, może to byłoby bardziej faktycznie poprawne niż powiedzenie bezemocjonalne, bo te emocje mogą się tam pojawiać i to jest spoko, ale jeżeli się uczepimy jakiejś emocji i, i, i coś będziemy musieli z nią zrobić, to to może wpłynąć na to, jak my się będziemy przyglądać tej części um, tej części nas, co nie?
O. Dobra, mi pasuje, ale jakoś tak do, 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 dla mnie y, takie przyglądanie się bezwartościujące.
Mhm.
I te, to wartościujące ja bardziej, widzisz, to, to ja mam trochę inaczej chyba, bo ja je mniej kojarzę z emocjami, chociaż emocje mogą być y, y, też być może sygnałem o tym, natomiast bardziej je kojarzę, to wartościowanie jakoś z przekonaniami i z pewnymi nabywanymi, a, a, dobra, tak wrócę do, do kawałka takiego psychoterapeutycznego, z pewnymi nabywanymi na temat siebie przekonaniami, oczekiwaniami i ocenami, które nabywamy w całym procesie socjalizacji, odkąd jesteśmy takimi malutkimi bajtlami, przez potem przedszkole, szkołę, to jak słyszymy, robisz dobrze, robisz źle, jesteś dobrym, jesteś złym człowiekiem, to jest mądre, to jest głupie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I jakoś my ten rodzaj przekonań myślę, że niesiemy w sobie i to wartościowanie, o którym ty mówisz, jakoś mi się łączy z kolei z tym elementem.
Mhm.
Tego, że ktoś nas kiedyś jakoś pookreślał, po, po, ponazywał, ołatkował, pewnym naszym zachowaniom nadał jakiś rodzaj znaczenia i my z, z tym idziemy i to niesiemy ze sobą. I, i w tym kontekście dla mnie dojrzałość być może jest takim procesem spotkania się ze sobą, być może bez, bez tego ołatkowania, które niesiemy, a raczej z takim popatrzeniem, jak ja się z tym mam, czy to jest moja prawda, dane zachowanie i ja go nie lubię, nie akceptuję, dlatego, bo go nie lubię i nie akceptuję, czy dlatego, bo ktoś mi kiedyś powiedział, że to zachowanie jest ble, niepożądane, głupie, niefajne.
Mhm. No a gdybyś przeskoczyła jeszcze um, nad tym nie lubię, nie akceptuję, na po prostu tak się zachowuję i to wszystko, co nie?
No, no właśnie, tak, to, to jest bardzo o tym, tak.
Bez, tak, no właśnie, tylko że bez dochodzenia tego, czy ja to lubię, czy ja tego nie lubię.
Aha. Tak, wyczyszczenia tego, po prostu popatrzenia na to z próbą zostawienia tych wszystkich ocen, które zdobyliśmy w trakcie naszego życia, jakoś odłożenia tych ocen na bok.
Tak. Mhm. Mhm. No tak, bo wtedy cały czas jakby tylko odtwarzamy płytę, co nie?
Aha. No.
Um, no właśnie, i mówiąc o dojrzałości, yy, mówimy o przyglądnięciu się sobie bez wartościowania i próbie zrozumienia siebie yy, po swojemu i tego yy, nie, akcept, nie akceptacji, tylko to słowo było e, uznania.
Uznania? Aha. <laughs> A, dobra.
Tak.
To mam jeszcze krok dalej.
No.
W, ja mogę wybrać, które zachowania lubię, a które nie. I mogę wybrać, którymi zachowaniami jest mi dobrze, a które być może jakoś są takimi, które z jakiegoś powodu niekoniecznie chcę pielęgnować, które być może chcę zatrzym- zatrzymać, odstawić na półkę na ten moment. Tylko to jest dla mnie taki proces, który myśląc o dojrzałości, mówię, myślę sobie, że on następuje po tym, jak ja się przyjrzę sobie, zostawiając te wcześniejsze łatki,
Hmm.
przyglądam się sobie i jak się sobie przyglądam, to wtedy mogę sobie powiedzieć, dobra, okej, któreś z tych rzeczy mi nie służą, któreś z tych rzeczy na ten moment wiem, że je mam, ale mogę uznać, że może one na tym etapie mojego życia są, e, niosą mi jakąś więcej, nie wiem, trudności, niewygody. I być może, tak sobie myślę, że dojrzałość być może może polegać na takim spotkaniu się ze sobą samą, samym i uznaniu, o, to, to może nie dlatego, że społeczeństwo mówi, że to jest dobre albo złe, ale może dlatego, że ja się z tym jakoś mam, to ja mogę na ten moment tego nie chcieć albo chcieć tego więcej.
To mi, <laughs> to mi coś robi.
Mhm, mhm.
<laughs> Bo teraz tak. Um, brzmi sensownie, ale mam ale do tego. Bo jeżeli mówimy, że um, to ja się w końcu zacznę zachowywać tak, jak ja chcę, a nie jak społeczeństwo nakazuje, to zamieniamy znowu y, jeden um, zestaw zachowań na inny zestaw zachowań, co nie? I ten zestaw zachowań będzie, ja decyduję, jaki on jest, czyli decydując od razu odrzucam niektóre zachowania, które już nazwałem, że ja, ja ich nie chcę, nie lubię, już je znowu przewartościowałem. Czyli przyglądając się sobie w ten sposób, bez nazywania, bez oceniania, dochodzę i tak do momentu, gdzie oceniam i mówię, co ja odrzucam, a co zostawiam, co mi służy, co mi nie służy. Zamiast powiedzieć, jestem i tym, i tym. Zachowuję się i tak, i tak w różnych sytuacjach. Ale dochodząc do tego bez oceny, po co w ogóle ja tak mam? Co nie? Może po prostu wkurza mnie zawsze jedna, jedna jedyna rzecz. Nie lubię ludzi z długimi włosami, whatever. Nie lubię, bo, um, bo coś tam. <laughs> Bo zawsze coś się wydarzyło w moim życiu, że, że te długie włosy gdzieś tam mi się podświadomie kojarzyły z czymś. Um, I teraz uznając, że to jest jakieś nieracjonalne na przykład, albo że w ogóle to o co tu chodzi, jest to, jest to znowu nazywanie i ocenianie tego elementu. Um, ale dojście do tego, tak czysto właśnie bez oceny i wartościowania, to co w nas w ogóle siedzi, ja jestem przekonany, że samo to powoduje automatyczną zmianę w naszym zachowaniu i funkcjonowaniu i nie wymaga w żaden sposób świadomego, um, świadomej zmiany zachowania. To znaczy, że jeżeli ja znowu poczuję się w jakiś sposób, którego na przykład nie akceptuję u siebie, to ja muszę to w tym momencie nauczyć się to w jakiś sposób dławić.
Hmm.
Bo znowu wracamy do początku, gdzie mówimy o ludziach, którzy kontrolują swoje emocje w danych sytuacjach.
No dobra, ale zobacz. O, mam tak, że zdarza się, że boli mnie głowa i że łapię migrenę. I teraz, o, budząc się rano z migreną, mogę zrobić przegląd wstecz i pomyśleć, ok, to jak wyglądał mój wczorajszy dzień na przykład, o co zadbałam, a o co być może nie zadbałam i co mo- być może może na tę migrenę wpływać, poza biologią organizmu, jakiś rodzaj takiej uważności bądź nieuważności na pewne rzeczy.
Mhm.
I jeżeli rozpoznam pewną powtarzalność, czyli teoretycznie na przykład to był taki dzień, gdzie o, nie, nie zadbałam o to, żeby pić wystarczającą ilość wody, czy whatever.
Mhm, mhm.
I zobaczę, że to jest taka powtarzalność w różnych moich migrenach. To być może mając taką wiedzę, mogę wybrać, ok, chciałabym bardziej o tym pamiętać.
Mhm.
Widzę pewien wzór, pewną powtarzalność i dla mnie to, to jest w pewien sposób o dojrzałości, takie dokonanie wyboru.
Ale ty, ty w tym w dokonywaniu wyboru nie, ani siebie nie klepiesz po plecach, ani nie, nie biczujesz.
Nie.
Po prostu jakby tak jest, to i to wszystko, co nie?
Mhm.
Ja, ja mam wrażenie, że jeżeli mówimy już o dojrzałości emocjonalnej, no to emocje jednak Trudno emocji nie wartościować. Jakby jesteśmy wychowani w, w świecie, który nazywa emocje niektóre złymi, niektóre dobrymi, albo pożądanymi, niepożądanymi.
Mm.
No i pojawia się emocja złość. Czy złość się komuś pozytywnie kojarzy?
I w ogóle dla mnie to jest super temat na kolejne spotkanie i strasznie bym chciała o tym wartościowaniu emocji porozmawiać, bo o, ja mam takie ogromne wewnętrzne przekonanie, o, bardzo, bardzo, że o, to nazewnictwo zrobiło strasznie dużo złego o, i emocjom, i naszemu światu, bo, bo każda z tych emocji jest cholernie ważna i każda z tych emocji jest jakimś sygnałem.
Mhm. Mhm.
A my faktycznie je powartościowaliśmy i w związku z tym wartościowaniem e, jakoś e, robimy sobie dużo złego w moim przekonaniu.
To będziemy dokończyć na...
Mhm.
Faktycznie będziemy to kontynuować w kolejnym, w kolejnym odcinku. Dzisiaj dziękujemy Wam bardzo za e, oglądanie i odsłuchanie. E, Bez racji o relacji rozmawialiśmy o relacji z dojrzałością i o tej relacji będziemy e, rozmawiać dalej w drugiej części tego, tego, tego podcastu. Cześć!
Do zobaczenia.